Zwykły dzień. Zwykły gość. Miasto, które kocha szybkość.
Kamera! Cisza, proszę. 3, 2, 1, akcja!
A to karmię delfiny.
Na Malediwach.
Mój bohater to jest taki zwykły gość, który po prostu przestaje iść do przodu i wszyscy go wyprzedzają.
Sorka.
Będzie to mój debiut na dużym ekranie. Postać, którą gram, kocha wyzwanie, kocha szybkie samochody, więc no, jestem tą osobą.
Kiedy jest już na krawędzi, dostaje pomocną dłoń od mistrza.
Mistrz to typ, w którego żyłach płynie wysokooktanowe paliwo zamiast krwi. To on dostrzega prawdziwy potencjał w zwykłym gościu.
Wyprzedzanie to stan umysłu, rozumiesz?
Ale tu nie chodzi o wygraną, bo rywal z Porszakiem może wygra, może nie, ale nie to jest ważne. Ważne jest to, że naszemu zwykłemu gościowi zaczęło się chcieć. Przechodzi przemianę.
Tak, wiem, zwykły gość, bla, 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 zwykły dzień, bla, bla, bla. Swój pozna swego. Tu jest wszystko. Treningi, jazda, fury, tory, tuningi. No, dużo tego.
Akcja! Hamuj! To oglądamy. To teraz zróbmy nagrywaną. I co?
Plama podobna, słuchaj.
I powolne spojrzenie w tą stronę.
Moja rola? Musi być jakiś wątek miłosny.
Merci beaucoup, monsieur. Merci, madame. Merci.
Merci beaucoup.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.